Hejka moi drodzy, mamy drugiego października. W związku z tym e, to oznacza, że nasz wyjazd do Polski już w tym tygodniu, e, więc zbliża się wielkimi krokami. Zanim wszystko spakuję, zgodnie z obietnicą chciałam Wam pokazać, e, co kupiłam. Myślę sobie, że będzie, ten film będzie wyglądał tak, że ja Wam to teraz pokażę, a w międzyczasie będę też wstawiać ujęcia z samego baby shower, żebyście widzieli, jak te wszystkie rzeczy wyglądały i zachowywały się w akcji. Także jeśli macie chwilę, zapraszam na film. Jeśli ma to być baby shower w amerykańskim stylu, jak zażyczyli sobie rodzice zainteresowani, to na pewno nie może obyć się bez balonów, dlatego też zaopatrzyłam się w dużo, dużo, dużo balonów. Jeszcze nie wiem, kto i jak będzie dmuchał. Mam nadzieję, że przyjdzie ktoś do pomocy, ale mamy balony. Jedna paczka, druga paczka. Myślę, że te kolory się tak teraz nie za bardzo prezentują z tego względu, że, że one są takie podwójne, w sensie, że na przykład jest różowy i w środku jest czarny balon i to będzie dawało jakby kolor na przykład brudnego różu, tak? Albo na przykład biały z takim pomarańczowym, no to będzie jakiś tam brzoskwiniowy i tak dalej, i tak dalej. Więc one dużo lepiej będą się prezentować po, po napompowaniu. Myślę, że mam nadzieję, że będą się prezentować tak, jak było napisane. Kupiłam je na Amazonie. I do tego mam całkiem sporo jeszcze białych. I tu są jeszcze um, miętowe. Tych wszystkich balonów jest około sześciuset. Jeszcze nie wiem, czy wszystkie nadmucham. Jakby plan mam taki, żebym nadmuchała wszystkie, bo jakoś tam zaplanowałam sobie ułożenie je względem tej sali, którą tam mamy, no ale zobaczymy też, jak będzie to wyglądało w praktyce. Tak jak mówię, jest ich około sześciuset, więc zobaczymy. Sama jestem ciekawa, jak to, jak to wyjdzie. Plan jest taki, żeby były balony. Pokażę Wam na żywo, jak wygląda. W tym etapie teraz, przed wyjazdem, rodzice jeszcze nie wiedzą, jaka jest płeć dziecka. I plan jest taki, żeby najpierw przebili jeden, później tam w środku będzie liścik z instrukcją, co mają zrobić. No i będą musieli tam mieć kilka, że tak powiem, konkurencji, żeby w końcu znaleźć i dostać się do tego prawdziwego balona, z którego rozsypie, ten balon jeszcze do niego można dołożyć takie malutkie po bokach i z którego rozsypie się konfetti albo różowe, albo niebieskie, w zależności od płci.
Z racji tego, że będziecie ten filmik oglądać już po e, baby shower, to mogę Wam już teraz zdradzić, że to będzie dziewczynka, w związku z tym to będzie różowe konfetti. I jak rodzice już się dowiedzą, e, że, że to jest dziewczynka, to będą mieli takie e, podkoszulki do założenia, jako dumni rodzice dziewczynki. O, ta będzie dla mamy, a ta będzie dla taty. Powiem Wam szczerze, że kupowałam je tak dawno, już na pewno z miesiąc temu i nawet zapomniałam, jakie one są fajne. <laughs> I dojdą jeszcze takie y, organzowe, y, długie materiały. Tak będą przewieszone. Mamy różowe, mamy turkusowe. To są materiały, których nawet nie kupiłam teraz, tylko miałam je z komunii y, mojej Lusi i z chrztu Marysi. Więc mam cztery takie turkusowe i jeden taki różowy, bo akurat mieliśmy tyle gości, w sensie, że na chrzcie Marysi było mniej gości, więc potrzebowało tylko jeden, on leżał na stołach. A na, na komunii Lusi było trochę więcej osób, więc miałam ich więcej. I plan jest taki, żeby, żeby część z nich była właśnie raz na tej ściance i reszta na właśnie na stołach. Między innymi na słodki, słodkim stole, bo oczywiście baby shower bez słodkiego stołu, no to, to nie może się odbyć. W związku z tym, jeśli chodzi o słodki stół, to zdecydowanie dziełami sztuki, które będą na słodkich stołach, są um, maślane ciasteczka lukrowane, ozdabiane przez moją przyjaciółkę jeszcze z czasów um, małoletnich, um, przez Ewę, która właśnie teraz robi takie ciasteczka na, na przeróżne okazje. Jeśli macie możliwość, jeśli macie chęć, właśnie potrzebujecie na baby shower, czy jako zaproszenie na ślub, czy jako podziękowanie dla gości na ślub, imprezy nawet na Dzień Nauczyciela, to bardzo, bardzo ją polecam, bo to, co ona robi, to jest jakieś mistrzostwo świata. Ja je widziałam tak mniej więcej, ale już mi się podobały. Ogólnie jak ona, jej pracę, ale jak zrobi, zobaczyłam te, które zrobiła na, na naszą imprezę, no to to są jakieś po prostu dzieła sztuki. Naprawdę nie, no, jestem pełna podziwu i powiem Wam szczerze, że nie spodziewałam się, że będą wyglądać aż tak pięknie. I do tych ciasteczek ona zrobi jeszcze babeczki i zrobi yy, bezy, takie małe pawlowe. I ja po przyjeździe dorobię jeszcze do tego e, takie deserki w kubeczkach. I właśnie chciałam Wam pokazać te kubeczki. O, w takich kubeczkach. Takich malutkich. E, będą trzy rodzaje deserków. Jeden to będzie tiramisu, drugi to będzie malinowa chmurka i trzeci to będzie trzy bit, taki też z masą. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie, ale no plan jest taki, żeby właśnie myślę, że tak po dwadzieścia sztuk z każdego zrobić.
Pewnie jak będziecie to oglądać, to będziecie już widzieć, czy zrobiłam, czy nie i, i jak to rzeczywiście wygląda na tym słodkim stole. Więc będą te słodkości, będą tutaj słodkości, słodkości w kubeczkach i na słodkim stole będzie również ramka. Taka. Taka ramka, która bardzo mi się spodobała i pomyślałam, że będzie świetną ozdobą i no po prostu, po prostu zakochałam się w niej i nie wyobrażam sobie, żeby jej nie kupić, a to była fantastyczna okazja. No jest to tak pięknie napisane, że miłość od pierwszego uderzenia serduszka i tutaj jest ilość tygodni, które mamy. Możemy sobie przestawić, to akurat dziewięćdziesiąt jeden to niekoniecznie ciąży dotyczy. Ilość tygodni do, do spotkania. A tu wstawiamy oczywiście zdjęcie z U S G. No, my będziemy mieli, znaczy w czasie baby shower, zostanie jeszcze czternaście tygodni do, do narodzenia maleństwa, więc muszę to oczywiście zmienić i muszę wstawić zdjęcie, ale sama ramka no, bardzo mi się podoba i myślę, że będzie super, super ozdobą. I jeszcze jeśli chodzi o yy, słodki stół, to będą na nim również takie podwyższenia, które pomogą też ładnie wyeksponować yy, te słodkości, żeby nie były wszystkie na jednym poziomie, no bo to nie żeby nie było ładnie, ale myślę, że z takimi podwyższeniami będzie ładniej. Ale nie wiem, czy uda mi się wyjąć je. Ale pokażę Wam je tutaj. O, tak. Tak to ma wyglądać. Właściwie to w środku one i tak są oklejone taką folią, żeby się nie porysowały, więc ym, niewiele by było widać. Ale myślę, że pod te yy, tutaj te, te schodki, jakkolwiek te półeczki, jakkolwiek to można nazwać, ja umieszczę jeszcze takie lampki, żeby, no, żeby wyglądało jeszcze ładniej. Więc taki mamy plan na słodki stół. No oprócz słodkiego stołu będzie oczywiście stół z przekąskami, który też będzie ozdobiony. Myślę, że podobnie. I na nim będzie taka duża płyta z, z takimi właśnie zimnymi przekąskami, wędlinami, koreczkami i takimi różnymi rzeczami. Do tego będą tartinki, czyli takie małe kanapeczki. I do tego będziemy mieli jeszcze żurek, prawdopodobnie na, tak, na, na ciepło, to zależy do kiedy, jak długo y, impreza y, będzie trwała. Mamy jeszcze więcej lampek, ponieważ y, na głównym stole, który, gdzie będziemy wszyscy siedzieć, plan jest taki, mój plan jest taki, żeby były takie okrągłe naczynia, z słoiki, można powiedzieć, z wodą, y, w których będą y, właśnie te lampki.
Do tego będą takie kuleczki. Te kuleczki utrzymują się na wodzie, więc one bardzo fajnie wyglądają, ponieważ utrzymują się na wodzie. I ym, pływająca na wodzie świeczka. I tak będzie to wyglądało. Zobaczymy, tak jak mówię, zobaczymy jak to będzie. Plan jest taki, zobaczymy jak to będzie wyglądało też w, w praktyce. I oczywiście na stołach również przez środek będą te materiały. I podziękowania dla gości. W, już Wam pokażę. W takich woreczkach zapakujemy kilka sztuk merci. One będą związane tym sznurkiem, ozdobione gipsówką. I na nich, i do tego będzie taki bilecik, gdzie jest napisane, że dziękujemy za, za to, że mogliśmy się cieszyć yy, radością yy, oczekiwania na, z Wami radością oczekiwania na nasze maleństwo. Zaraz Wam je pokażę, tylko muszę po nie pójść. Więc mamy tu merci, tu jest około osiemdziesiąt sztuk. Podzielimy je tak, żeby właśnie każdy dostał troszkę. I właśnie tak jak mówiłam, do tego woreczka i będzie dowiązana taka wizytówka, na której jest właśnie napisane: dziękujemy, że możemy dziś z Tobą dzielić radość oczekiwania na nasze maleństwo. Te, te wizytówki drukowałam sama, miałam najpierw kupić, ale później stwierdziłam, że chcę, żeby było napisane po polsku, więc, więc wydrukowałam sama, kupiłam tylko papier i myślę, że w sumie to jest dobra opcja, trzeba tylko zrobić jeszcze dziurki. Myślę, że będę musiała to jeszcze zrobić przed wyjazdem. No i właśnie będę przywiązywać do tych woreczków, które teraz nie wiem gdzie położyłam, ale które Wam pokazywałam przed sekundą. Oprócz tego w, prawdopodobnie przy wejściu będzie coś w rodzaju księgi gości, tylko nie będzie to księga, tylko pomysł jest taki, żeby nie rodzice, a goście wypisywali na pampersach kolorowymi długopisami życzenia albo jakieś takie dobre rady, ale nie złośliwe, ale nie przemądrzałe, tylko takie, wiecie, od serca, parę ciepłych słów dla rodziców. No później zapakujemy to w ładny koszyczek, ładnie owiążemy kokardką i rodzice dostaną na drogę, żeby, żeby mieli na te nowe nocne życie sobie co czytać, jak będą dziecko pieluchę zmieniać. I również w ramce, tylko ramka już będę miała w Polsce, jest, yy, będzie taki list do gości, na którym jest napisane, że, no, że właśnie życie yy, świeżo upieczonych rodziców się zmienia, ale w zasadzie to się nie zmienia, tylko, tylko nabiera kształtu, kształtu sprzed lat, bo znowu zaczyna się szalone życie nocne, tylko troszeczkę w, jakby w innym, w innym klimacie. No i że y, Że na, na tej drodze przyda się rodzicom parę ciepłych słów wsparcia, dobre życzenia, a nawet y, zabawne złote rady na tą drogę, która przed nimi. I że powinny być łatwo dostępne, dlatego właśnie piszemy je na pampersach, bo wiadomo, że pampersy teraz będą mieli zawsze pod ręką. Więc to umieszczę w ramce, w, na stoliczku osobno razem z, tak jak mówię, z pampersami, z długopisami i ładnie też w jakimś takim ładnym miejscu, w dobrym miejscu ulokuję, żeby każdy z gości mógł napisać kilka słów od siebie, jeśli będzie tylko miał na to ochotę, na pewno później rodzicom będzie to bardzo miło czytać. Oprócz tego przy ściance będzie stało również, yy, będą stały również pudełka przy tej ściance dekoracyjnej. To są takie pudełka, cztery pudełka, które są teraz złożone, a później y, można do nich napakować balony i tutaj z tych literek stworzyć napis baby na, na tych pudełkach. No i one też mają taką y, formę dekoracyjną, zastosowanie dekoracyjne, żeby po, mają po prostu ładnie wyglądać, jak, jak większość z rzeczy, które <laughs> tutaj mam. No, żeby też właśnie, y, y, no, żeby po prostu było ładnie. Jeszcze jedna ważna rzecz. Coś, co mi się bardzo podoba, uważam, że jest dobrym pomysłem, chociaż ja nie jestem jakąś straszną fanką jednorożców, ale wiem, że nowo upieczona mama, świeżo upieczona mama jest fanką jednorożców, dlatego też pozwoliłam sobie na małe szaleństwo. Mam nadzieję, że, że nie, jakby nie będzie to poza skalą, jej skalą obciachu, <laughs> ponieważ zakupiłam dla niej taką oto opaskę z rogiem unicornowym. Taką szarfę, na której jest napisane, chyba nie wiem co, zaraz sprawdzę, ale chyba, że tu rośnie mały yy, jednorożec. Popatrzcie. I tą, tą przepaskę mama jak mis będzie miała na sobie, razem z tym rogiem. A tacie, żeby nie było smutno, tata może sobie przy, yy, yy, przykleić plakietkę tatą być. Więc myślę, że będzie porówno <laughs> dla obydwóch. Mam nadzieję, dla obydwojga. Mam nadzieję, że im się to spodoba. Mam nadzieję, że to ich ucieszy, że trochę rozbawi. Słuchajcie, moi drodzy, skoro się, skoro już wyjęłam te wszystkie rzeczy baby showerowe, zresztą jak na nie patrzę, to powiem wam szczerze, że mam nadzieję, że się naprawdę z nimi pomieszczę, bo, bo trochę tego jest. Tak dokupywałam, dokupywałam i um, no i trochę tego wyszło. Ale skoro już to wszystko zrobiłam, skoro wyjęłam i skoro powiedziałam wam, że to jest dziewczynka, to nie mogę się oprzeć pokusie, żeby nie pokazać wam jeszcze ubranek, jakie kupiłam w ramach prezentu baby showerowego, bo no, są po prostu przesłodkie i, i aż żałuję, że moje dzieci już są troszkę większe i nie było takiego rozmiaru dla moich dziewczynek. Patrzcie.
No to są z ga-, gadkami. Taka sukienka, ona jest akurat w rozmiarze trzy i sześć miesięcy. Więc myślę, że tak na wiosnę w Polsce będzie idealna. U nas tak naprawdę to nawet na zimę byłaby ok do skórki. Do tego jest taki super oversize'owy dres. To jest góra, a to są przesłodkie gacie do tego. No i oczywiście nie może być małej dziewczynki bez bodziaków różowych. Tu są różowe, to jest... Właściwie nie wiem, czy to jest dwupak, czy wybrałam dwa osobno. Też kupowałam już jakiś czas temu, więc nie pamiętam. Yy, ale i różowe, i białe. No i dla małej yy, fanki unicornów są yy, unicornowe ubranka, cała seria. Tu jest przód, tu jest... Yy, znaczy to są trzy podkoszulki, tak? Taka jest jedna, taka jest druga. I tu jeszcze jest niebieska. I do tych ubranek w komplecie są leginsy. I są to moje ulubione leginsy, bo one mają taką falbankę z tyłu. I tu są właśnie jedne, drugie i trzecie w takich samych kolorach jak, jak te koszulki, więc one się będą super razem prezentować. Aż się naprawdę nie mogę doczekać, aż, aż to rodzice zobaczą, bo no, takie słodkie są te ubranka, że to jest szok. I coś, co mnie zauroczyło do granic, to patrzcie. To jest sukien-, spódniczka z gadkami w środku. Myślę, że też na wiosnę będzie idealna. To jest trzy sześć miesięcy. I do tej spódniczki można na przykład sobie zafundować taką opaskę. Tu są właściwie dwie opaski. Jedna taka, druga taka. No i coś, co jest super, czyli takie prawdziwe, damskie, cienkie rajstopy. Do długiego body, do spódniczki. Jak się ma sześć miesięcy, tudzież trzy miesiące. Myślę, że się wygląda szałowo. No i najsłodsza rzecz na świecie, czyli małe dzie-, dziewczęce skarpetki. Też nie w takim najmniejszym rozmiarze, tylko w rozmiarze sześć dwanaście miesięcy, z tego względu, że yy, pamiętam do dziś, jak one są takie, jakby wyglądały, jakby miały buty, patrzcie. Ale nie, to jest najmniejszy rozmiar, nie najmniejszy rozmiar, dlatego że pamiętam do dziś, jak kiedy ja urodziłam Lusię, mm, w, jeszcze w, w Jaworznie, w polskim szpitalu, i Lusia urodziła się, miała cztery kilo.
No i mieliśmy oczywiście wszystko przygotowane. Pierwsze nasze dziecko, byśmy po prostu, znaczy zawsze mieliśmy przygotowane, nie tylko przy pierwszym dziecku, ale no wiadomo, że przy pierwszym przygotowuje się człowiek z największą starannością. No i oczywiście mieliśmy tam mnóstwo skarpetek dla niej, również zabrałam tam szesnaście par do szpitala, ponieważ to wtedy jeszcze było się w szpitalu co najmniej trzy dni, no i tak sobie myślałam, że to dużo będzie potrzebne i tak dalej. I Lusia była tak duża, że miała, ważyła cztery kilo, że żadne z tych skarpet, które dla niej, dla niej przygotowałam, nie pasowały dla nią. I pamiętam, że Bolek musiał zaraz po, y, po porodzie wysz-, po prostu wyszedł ze szpitala i biegł do sklepu kupić jej tak naprawdę nowe ubrania, bo te, które przygotowałam, to przede wszystkim skarpetki były w ogóle na pół stópki jej, więc były no, malutkie, albo ona miała takie wielkie stopy. Y, I tam też jeszcze jakieś inne ubranka trzeba było dokupić większe, bo właśnie kupiliśmy pie-, tam pięćdziesiąt sześć, czy nawet może pięćdziesiąt dwa. No i one zupełnie były po prostu na, na jedną nogę tylko tej, tej naszej Lusi, która no, była naprawdę sporym dzieckiem i, i wyglądała po urodzeniu zaraz jak miała, jakby miała trzy miesiące. No, także ja, tak jak mówię, pomna doświadczeń, skarpetki sześć dwanaście. Yy, mniejsze zawsze sobie mogą dokupić, <laughs> jak będą bardzo potrzebować, aczkolwiek nie sądzę, one też mają tutaj ściągacze, więc nawet jak będą na początku troszeczkę za duże, to też się nic nie stanie. Yy, myślę, że i tak, i tak yy, będą wyglądać super. No i co? I to wszystko. To wszystko na ten moment. I oczywiście mam nadzieję, że to, co jest w mojej głowie i to, jak sobie to wymyśliłam, będzie dokładnie takie samo tam w rzeczywistości i że wszystko będzie wyglądało przepięknie.